Witam serdecznie. Dziś przychodzę do Was z najnowszym katalogiem Faberlic numer 14. A jak nowy katalog, to dużo promocji. Tutaj mamy wody toaletowe, każde po 24,50. A tu mamy dezodoranty w sprayu i w tym, no nie? No. A tu mamy w promocji kremy do rąk i kremy do stóp. Proszę bardzo zobaczyć. Nie dość, że dobre, to jeszcze bardzo dobre cenie. Polecam. A tu mamy żele pod prysznic i pasty do zębów. Tutaj też mamy pasty do zębów. Patrz, proszę zobaczyć. No. Oczywiście, jeżeli ktoś zrobi zakupy z tego katalogu, to dostanie prezent od Faberlic. Katalog 15 plus próbki nowości. Kosmetyki firmy Oriflame, znaczy, przepraszam, kosmetyki Faberlic. Można zamówić u mnie. Serdecznie zapraszam do składania zamówień do